Hej kochani, witajcie, z tej strony wasza Adrianna i dziś zapraszam Was na trzecią część trendów na jesień dwa tysiące dwudziesty czwarty i tym razem będziemy mówili o akcesoriach. Będzie piętnaście akcesoriów, które mi się podobają i pięć, które mi się nie podobają. Były już dwie części. Na początku mówiliśmy o ubraniach, później mówiliśmy o paznokciach, włosach i makijażu, więc jeżeli nie widzieliście, to tutaj proszę nadrobić to wideo. No a ja już nie przedłużam i lecimy. Tradycyjnie jak w tych filmikach ja będę robiła sobie pielęgnację i kosmetyki oraz gadżety, których używam, będą widoczne na dole ekranu oraz będą w opisie. I przechodzimy do numeru jeden. Zaczniemy od trendów, które mi się podobają i numer jeden jest to łączenie w biżuterii koloru złotego i srebrnego. No bardzo podoba mi się ten trend. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś się mówiło, że trzeba sobie wybrać albo złoto, albo srebro. I absolutnie nie wolno łączyć tych odcieni w stylizacji. To był w ogóle, wiecie, największy modowy grzech. A teraz jest to trend w modzie, który muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się podoba. Według mnie wygląda bardzo ciekawie. Do tego powiem Wam, że wiele osób nie może się zdecydować. Podoba im się srebro, złoto i będą mogli to teraz połączyć. Ja często miałam taki problem, że na przykład denerwowało mnie, że miałam srebrną biżuterię, a na przykład pasek od torebki jest złoty. No i co, mam sobie iść i kupować nowy pasek od torebki albo nową torebkę, bo mi nie pasuje pasek, bo nie zgadzają się odcienie tych metali, no bez sensu. I strasznie mnie to denerwowało. A teraz po prostu dzięki temu trendowi stwierdziłam, że nie będę na to zwracała uwagi. Będę nosiła tak, jak będę chciała, a poza tym po prostu to łączenie złota i srebra wydaje mi się też po prostu bardzo ładne i takie, wiecie, fashion. Trend numer dwa, który bardzo mi się podoba, są to duże, masywne, biżuteryjne gumki. Wydaje mi się, że dzięki takim gumkom będzie można bardzo łatwo zmienić zwykłego, nudnego kucyka czy warkocza w coś ciekawego i eleganckiego. Wiecie, robicie sobie kucyk, spinacie taką ładną gumką i już wyglądacie, jakbyście zajęli się tą fryzurą pół godziny, a nie pięć minut. Ja jeszcze sobie takiej gumki nie upolowałam, ale jeżeli tylko ją zobaczę, to muszę kupić, bo wydaje mi się to też po prostu bardzo elegancki trend. Czekajcie, mała przerwa na herbatkę, bo mnie gardło niestety dowala. Mm. Piszcie mi, czy wy też się leczycie herbatą. Ja się leczę herbatą i ciepłymi kąpielami. Teraz przejdziemy sobie do podpunktów o kształtach biżuterii. I słuchajcie, ja tej biżuterii trochę mam, bo w tym roku się biżuterią zainteresowałam. Trochę jej pokupowałam, więc wiem, o czym mówię. Jak widzicie, wszystko jest srebrne, bo ja jestem taka, wiecie, silver girl. Ja wolę srebro, ale spokojnie kupię sobie coś złotego i połączę ze srebrem, żeby mieć właśnie ten trend łączenia tych dwóch metali.
Tak więc bardzo modny w tym sezonie kształt biżuterii. Jest to biżuteria taka, jak moja koleżanka to powiedziała, wyglądająca trochę jak obarzanek. Tak naprawdę jest to po prostu nieregularna biżuteria. Trochę jakby taka niewyszlifowana, może inaczej, niewygładzona. Takiej bransoletki ani takiego naszyjnika jeszcze nie posiadam, ale bardzo mi się ten trend podoba. Wydaje mi się, że tego typu biżuteria wygląda naprawdę ciekawie. Są na tej biżuterii jakieś wgięcia, każda z tych bransoletek, kolczyków czy naszyjników jest inna. Oj, wszystko mi tutaj wyciekło. Wiecie, trochę przypomina mi to taką biżuterię, jak czasem widzi się w muzeum, taką, którą nosili ludzie przed wiekami. Wyobrażam sobie, że właśnie jakaś pani ze starożytnej Grecji mogła nosić tego typu biżuterię, szczególnie w złocie. No i w ogóle zauważyłam, że w tym sezonie złoto króluje. Jak od kilku sezonów widzieliśmy wszędzie srebro, srebro i srebro, to teraz, słuchajcie, jest odbicie i jest złoto. Więc tego typu biżuterii sporo widzimy w złocie. I też te właśnie nieregularne kształty są i w naszyjnikach, i w bransoletkach, i kolczykach, pełen pakiet. W punkcie czwartym mamy kolejny bardzo modny teraz kształt biżuterii, a jest to biżuteria w kształcie łezki. Ja nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa, ja to tak nazwałam. I tutaj z drugiej strony, jak tamto wyglądało właśnie na takie nieidealne, powginane, no to ta biżuteria za to jest taka bardzo elegancka. I pokażę Wam, nawet sama weszłam w posiadanie takiej bransoletki. Bardzo mi się podoba i też wydaje mi się, że wygląda super elegancko. No zobaczcie, to jest to dosłownie taka łezka, prawda? Tutaj łezki. I tak samo te łezki widzimy w każdym wydaniu, czyli jako kolczyki, jako bransoletki, czy jako pierścionki. Dla mnie też jest to mega trend. Niesamowicie mi się te łezki podobają. Jeżeli wiecie, jak profesjonalnie ten trend się nazywa, to proszę napiszcie mi. Mam pewne przeczucia, że biżuteria łezki to nie jest poprawna nazwa, ale dobrze opisuje ten kształt. I kolejny bardzo modny kształt, uwaga, obiecuję, że zaraz skończymy z tymi kształtami. Po prostu chcę już skończyć ten temat, zaraz przejdziemy do butów i torebek, ale wiecie, wszystko musi być w odpowiedniej kolejności. Więc kolejny bardzo modny kształt to łańcuchy. I uwaga, łańcuchy były już modne od wielu sezonów, ale teraz są to troszeczkę inne łańcuchy, bo wcześniej te łańcuchy były takie, trochę można powiedzieć, że w stylu hip-hopowym, raperskim. Nie no, wyszło właśnie, że nie znam się na muzyce. To były takie duże, ciężkie łańcuchy, często z jakimś napisem. Ja miałam nawet taki łańcuch, który sobie zamówiłam z napisem Playboy. <laughs> Tak, Playboy. No, ja nie wiem, co ja miałam w głowie, jak zamawiałam ten łańcuch. No, ale teraz przechodzimy właśnie z tych rapowych na eleganckie łańcuchy, więc to będą troszeczkę cieńsze łańcuchy, bez żadnych krzykliwych napisów, do tego łańcuchy w złocie, srebrze, a najlepiej to właśnie łączyć. I też łańcuchy widzimy wszędzie. Jeżeli chodzi o kolczyki, naszyjniki, bransoletki, pierścionki. Sama też właśnie taki łańcuszek sobie kupiłam i jak widzicie, nie są to już takie ach, łańcuchy, tylko bardziej eleganckie łańcuszki, bardziej subtelne. Wydaje mi się, że to też może dodać, wiecie, czegoś takiego fajnego, takiej wisienki na torcie, dodaje to właśnie stylizacji. I fajne jest też to, że te wszystkie trendy możemy łączyć. Możemy łączyć, czyli w jednej stylizacji możecie sobie zawiesić i łańcuch, i biżuterię łezkę, i biżuterię w tych nieregularnych kształtach, złotą, srebrną, srebrną. Już się nie mogłam wysłowić. To jest fajne, że to wszystko łączymy. Ekstra. Nic się nie zmarnuje. To jest najważniejsze. I kolejny kształt, który bardzo mi się podoba i w ogóle uważam, że jest niesamowicie elegancki i muszę sobie kupić naszyjnik w tym stylu. Też nie znam profesjonalnej nazwy i ja nazwałam te naszyjniki naszyjnikami wężykami. Naprawdę, wybaczcie, ale jeżeli na przykład sprzątacie albo uczycie się, to musicie spojrzeć na ekran, bo nie będziecie wiedzieli, o co chodzi. Chodzi mi właśnie o takie delikatne wężyki. Takie, wiecie, cała taka biżuteria właśnie z metalu. Ojeju, jak to ślicznie i elegancko wygląda. I właśnie przepięknie wygląda w połączeniu z tymi wszystkimi trendami. Jak sobie dodacie łańcuch, jakąś właśnie łezkę, nieregularny kształt i do tego właśnie taki łańcuszek, wężyk. O mój Boże! Ja chcę to zobaczyć, proszę, jeżeli zrobicie taką stylizację, wyślijcie mi ją na Instagramie. Zmieniłam, by the way, nazwę na Instagramie z True Beauty is Internal na po prostu Adrianna Muranowicz, czyli tak jak się nazywam, bo wydaje mi się, że jest to po prostu prostsze w zapisie. Natomiast te wężyki, och, kocham, szczególnie tutaj to zdjęcie, jak macie ten wężyk srebrny, a pod spodem złoty. Mm. Ja w tym sezonie potrzebuję tego. Potrzebuję dwóch wężyków, srebrny i złoty. I będę szczęśliwa. Trend numer sześć, który po prostu uwielbiam, bardzo szybki, to biżuteria noszona na ubraniach, a nie pod. Bardzo mi się to podoba, wydaje mi się, że to dodaje czegoś po prostu ciekawego i też nie musimy kupować nowych ubrań czy nowej biżuterii, tylko po prostu wykorzystać to, co mamy, a to jest zawsze plus, jak nie trzeba wydawać kasy na nową modę i na nowy trend. Pamiętajcie też, jeżeli Wam się coś nie podoba, czy podoba Wam się, a nie jest w trendzie, to olejcie, noście albo nie noście, to nie ma znaczenia. Natomiast pokażę Wam, jak to fantastycznie wygląda, bo ja zawsze nosiłam swoją biżuterię tak, że po prostu, nie wiem, podciągałam swetr, wkładałam tutaj i tyle, prawda? I często mi to znikało, a później zobaczyłam, że można nosić to w ten sposób i to w ogóle dodaje takiej elegancji ubraniu, jakiegoś takiego nowego wyglądu, prawda? Bo ten swetr wygląda, jakby miał po prostu wszyty tutaj ten łańcuszek, więc wiecie, zwykły beżowy swetr ma coś takiego właśnie fajnego i biżuteryjnego. No nie wiem, co o tym sądzicie? Mi się to strasznie podoba. Trochę to wygląda jak worek na ziemniaki, który jest taki ściśnięty. Wiecie, o co chodzi? Taki worek na ziemniaki, który jest taką tasiemką ściśnięty. Poprosimy montażystę o prezentację takiego worka. Ale jak ja na to patrzę, to trochę widzę ten worek. Nie wiem. Ale i tak ten trend mi się podoba, więc będę tak nosić. Choć będę wyglądała jak worek na ziemniaki. Ale to mnie nie obchodzi. W ogóle jestem na tyle leniwa, Że wam się nie przebrałam w ten swetr, tylko po prostu założyłam go sobie na rękę. O matko, dobra, kończymy ten temat biżuterii, bo ja po prostu was tym zamęczyłam, ale chciałam wykończyć ten temat i przekazać wam jak najwięcej trendów, żebyście to mieli po prostu w pigułce, więc przechodzimy do kolejnego trendu numer siedem, który mi się bardzo podoba, czyli teraz w tym sezonie i mam wrażenie też, że przez dużą ilość sezonów nie nosimy rzeczy z jakimiś dużymi logami. Najlepiej bez loga albo z małym logiem. Teraz przyszedł czas na właśnie taki spokój, elegancję i szczerze bardzo mi się to podoba, bo ja nie lubię nosić ubrań z logiem. Nie muszę krzyczeć, wiecie, Prada, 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 czy jakie tamkolwiek logo. Nie, ja nie chcę być po prostu banerem reklamowym marki. Jak chcecie, żebyśmy nosili ubrania z waszym logiem, to nam zapłaćcie. To przyślijcie nam to Chanel i Prada i cokolwiek i my będziemy nosić, nie? A nie, że kurczę, no za darmo. <laughs> Oczywiście no żartuję, nie? Choć może trochę nie żartuję, jakby mi ktoś wysłał Chanel, to bym się nie obraziła, ale nie. Dobra, już kończę z tymi żartami. Chodzi mi o to, że ja nie do końca lubię chodzić w ubraniach z dużymi logami. Wolę jakieś małe logo, mały napis, ewentualnie bez. Ja w ogóle nie noszę nawet ubrań zbytnio z napisami. Lubię, jak są gładkie i tym bardziej jak ubranie świeci logami, to mi się po prostu nie podoba i widać, że to teraz po prostu nie jest modne. Kilka lat temu była ta logomania, nie? Loga, loga, loga. Teraz to przeszło i według mnie jest to lepsze, spokojniejsze. Też wiecie, no po prostu można fajnie wyglądać, nie wydając dużej ilości pieniędzy, bo nie oszukujmy się, nie każdy ma pieniądze na ubrania drogich marek z logami. A tak to wiecie, możecie się ubrać w jaką markę lubicie, pójść do second handu, pożyczyć ubrania od koleżanki, siostry, czy wziąć stare ubrania i być w trendach. I to jest super. Nie podoba mi się to świecenie hajsem, nie podoba mi się świecenie logami. Wydaje mi się, że, że świecenie logami jest trochę wieśniackie. I przypominam, że ja mogę mówić, że coś jest wieśniackie, ponieważ ja jestem wieśniarą, pochodzę ze wsi, wychowałam się na wsi, uczyłam się na wsi. Na mojej wsi nie ma nawet sklepu, więc ja mogę mówić, że coś jest wieśniackie, bo sama ja jestem naczelną wieśniarą YouTube'a, więc to jest moje prawo. I uważam jedno, loga są wieśniackie i tylko ludzie, którzy chcą się pokazać, chodzą wywieszeni cali w loga. A jak ktoś ma styl, jak ktoś ma klasę, to nie musi świecić logami. I to jest najważniejsze. Wypijmy za to zdrowia naszą herbatką. Następny trend, będziemy mówili teraz o odcieniach torebek i to, co mi się bardzo podoba, to na tą jesień mamy bardzo spokojne odcienie torebek. Są to odcienie takie ziemiste, jesienne. Tak naprawdę to, co było modne na ubraniach, w makijażu i na paznokciach, powtarza się w akcesoriach, w torebkach, w butach, czyli mówimy tutaj o torebkach i butach w odcieniu brązu, ciemnego niebieskiego, burgundu, czerni, oczywiście, co jeszcze tam mamy? A, ten zgniły zielony, który w tym sezonie jest bardzo modny. Mam wrażenie, że w tym sezonie są modne dwa odcienie, burgundowy A dla bardziej odważnych ten zgniły zielony, który według mnie też jest piękny, wygląda jak zgnita trawa albo zgnite liście, więc akcesoria w tych kolorach jak najbardziej ja przytulam i ja chcę więcej, bo to po prostu do wszystkiego pasuje i będzie pasowało przez wiele, wiele, wiele sezonów. Klasyka zawsze się sprawdza, a widać, że w tym sezonie klasyka jest naprawdę na topie i uważam, że to jest super. Zajrzyjcie do własnej szafy, zajrzyjcie do szafy swojej mamy albo babci i na pewno znajdziecie coś, dzięki czemu będziecie bardzo modne w tym sezonie. I teraz przechodzimy do trendu numer dziesięć, typ torebki, która jest bardzo modna w tym sezonie. To torebka zamszowa, szczególnie w brązie, tak naprawdę no brąz tutaj króluje, widziałam jeszcze w burgundzie i czerni, ale brąz, brąz, słuchajcie, szczególnie ciepłe, mhm, to jest to, to jest torebka na ten sezon, taka wiecie, it bag. Ta torebka, ta torebka, z którą na pewno będziecie wyglądali modnie w tym sezonie. No mi się bardzo te torebki podobają. Wydaje mi się, że ten trend wywodzi się z trendu kowbojskiego. Już Wam mówiłam w pierwszej części, że mi się trend kowbojski nie podoba, ale ta torebka jak najbardziej. Też do wszystkiego to będzie pasować. Nie wiem jak z utrzymaniem takiej torebki, natomiast wygląda ślicznie, bardzo jesiennie, bardzo jesieniarsko, więc to jest na pewno trend dla mnie. Piszcie, czy dla Was też. W ogóle bardzo chciałabym wyróżnić ten komentarz, który pojawił się pod poprzednim filmikiem z tej serii. Dziękuję Ci bardzo za ten komentarz, czytałam, widać, że bardzo się postarałaś, więc buziaki i pozdrowienia dla Ciebie. I trend jedenaście, kolejny typ torebek, które będą bardzo modne. Są to duże torebki, najczęściej bez kształtu, albo torebki hobo. One się chyba nazywają. Poczekajcie, muszę sprawdzić. Tak, to jest hobo bag. Przez bardzo wiele sezonów były modne te malutkie torebeczki i one są <laughs> bardzo urocze, ale bardzo niepraktyczne, więc cieszę się, że teraz w sklepach pojawia się więcej dużych, właśnie takich bezkształtnych toreb, które po prostu możemy zarzucić na ramię, wrzucić tam po prostu wszystko. To jest bardzo wygodne i na pewno bardziej wygodne niż te malutkie, śliczniutkie torebunie. Też to, co mi się podoba w tych torebkach, to często one są właśnie takie już trochę pogniecione, postarzone, one nie muszą być, wiecie, idealne, wymuskane, piękne, drogie. Nie, to może być jakaś, wiecie, torebka, która ma przetarcia, jest stara, też właśnie możecie wyciągnąć jakąś z szafy mamy czy babci. To jest super, wygląda to po prostu świetnie, taka torebka, jakbyście ją kupili właśnie w second handzie czy na markecie jakichś rzeczy używanych. Pięknie to wygląda, też wydaje mi się, że wygląda super uroczo i właśnie taki jesiennie. No i jeszcze do tego te torebki hobo bag, czyli torebki plecione, szczególnie właśnie w tych odcieniach jesiennych, burgund, brąz, zieleń, Mua. Piękne to jest. No, ale jeżeli chodzi o małe torebki, to też słuchajcie, mamy tutaj trend. Jeżeli jesteście fanami małych torebek, to mam coś dla Was. Są małe torebki w trendach, ale uwaga, jest to taki trochę trend, można powiedzieć, kontrowersyjny. Niewielu osobom będzie się podobał. Mi się na początku nie podobał, ale im więcej widziałam torebek i stylizacji z tymi torebkami, to och, zakochałam się. I mówię tutaj o małych, ale długich torebkach. I słuchajcie, musicie spojrzeć na te zdjęcia. Ja wiem, że na początku jest trochę taki szok, bo te torebki są naprawdę, wiecie, wydłużone, ale według mnie, no fajnie to wygląda, tak ciekawie to wygląda. Właśnie jeszcze w tych jesiennych stylizacjach, z tymi jesiennymi odcieniami, no ja się zakochałam. Widziałam Wersow w takiej torebce chyba. Ona miała torebkę w odcieniu zielonym. Ja jak zobaczyłam, to mówię, o, zazdroszczę ci tej torebki, dziewczyno, zazdroszczę ci tej torebki. No cudowna była. No ona miała tą torebkę marki Miu Miu, mnie na taką torebkę nie będzie stać, ale może sobie w Zarce kupię jakąś, nie? No więc też, też gdzieś tam będę w trendzie. No mówię, to jest taki trend kontrowersyjny, jestem świadoma, że niewielu osobom będzie się podobał, ale moje serce skradł, mimo że na początku go nienawidziłam. No ale wiecie, tak najczęściej zaczyna się największa miłość, nie? Od nienawiści do miłości. No, <sighs> można też powiedzieć, że ja po prostu jestem bardzo podatna na trendy. Następny trend też bardzo mi się podoba. Słuchajcie, powracają ćwieki, ale nie są to takie rockowe, wypukłe ćwieki, to są bardziej takie, można powiedzieć, eleganckie, delikatniejsze, bo są to okrągłe ćwieki i bardzo dużo tego typu ćwieków widać na torebkach, ale najwięcej widać na balerinkach, szczególnie czarnych i niesamowicie mi się ten trend podoba. No poluję na takie balerinki, ale słuchajcie, z moją płaską, szeroką stopą, z płaskostopiem, ja nie wiem, jak będę wyglądała w tych balerinkach, podejrzewam, że źle. Wiem też, że pewnie część z Was zastanawia się, jak nosić takie balerinki na jesień, ale to spokojnie będzie za dwa trendy, za, zaraz Wam powiem. W kolejnym trendzie Wam wytłumaczę. Natomiast no podobają mi się bardzo, bo to z jednej strony, wiecie, jest coś takiego mocnego, rockowego, no bo mamy ćwieki, ale z drugiej strony te ćwieki są trochę delikatniejsze, ale też balerinki, więc to już w ogóle jest takie eleganckie i delikatne, więc no ten trend podoba mi się bardzo i też wydaje mi się, że będzie to pasowało do wielu stylizacji, do tak naprawdę wszystkiego, co macie w szafie. Też przez to, że te balerinki najczęściej są czarne albo burgundowe, no to też będzie pasowało praktycznie do wszystkiego na jesień, więc mm, chef's kiss, bardzo mi się ten trend podoba. I z tym trendem się powtórzę, to jest numer czternaście. Ja wiem, że już o tym mówiłam w pierwszej części, ale muszę to powtórzyć, bo to jest takie cudowne akcesorium, że po prostu no ja muszę. I chodzi mi tutaj o wielkie szale. Te szale mają być gigantyczne, mają po prostu wyglądać jak koc, który sobie założycie. Zresztą jak macie ładny koc, to możecie go też użyć właśnie jako takiego szalu. Szala, szalu, szalu, szala. Wybaczcie mi, jest już po prostu późno. Czy mogę zrzucić mój analfabetyzm na chorobę? No cudownie to wygląda. Jeżeli ja mogę wyglądać modnie i jednocześnie może być mi zimno, to bardzo proszę. I ostatni trend z tych, które mi się podobają, są to skarpetki łączone z delikatnymi butami i właśnie w ten sposób możecie łączyć balerinki ze skarpetkami I nosić je na jesień i nie będzie Wam zimno, prawda? Bo balerinki kojarzą nam się bardziej z latem czy z wiosną, ale jak dodamy do nich fajną, grubszą skarpetkę, to może to wyglądać bardzo pięknie. I ten trend mi się niesamowicie podoba, bo słuchajcie, ja zawsze, od zawsze obiecuję Wam, kochałam to, jak wyglądają skarpetki, na przykład z sandałami, z klapkami. To mi się zawsze tak podobało, z balerinkami, no świetne to było, ale to zawsze było hejtowane. To było zawsze, jak wiecie, to połączenie srebra i złota, to był po prostu nie, tak nie można, nie? To był po prostu grzech modowy numer dwa. Zakazany, kara, nie wolno. I teraz jest to w trendach i bardzo się cieszę, bo po pierwsze jest to wygodne, po drugie ciepłe, a po trzecie wygląda bardzo uroczo. I jeżeli mogę jeszcze dodać punkt czwarty, słuchajcie, ten, kto przeżył życie, nie mając obtartych stóp od balerinek, ten naprawdę wygrał życie, bo ja zawsze mam obtarte stopy od balerinek. Nie wiem, o co chodzi. To jest niby wygodny but na płaskim obcasie, a mi czasem jest już po prostu wygodniej chodzić w kozakach, botkach albo w butach na obcasie niż w baletkach, bo one zawsze obcierają mi piętę. Więc jak będę nosiła do tego skarpetki, to mi tej pięty nie obetrą. Będzie mi ciepło, wygodnie i będę miała zabezpieczone stopy. Czego chcieć więcej? Okej, zanim przejdziemy do kolejnego punktu, to ja chyba powinnam zdjąć już te maseczki, bo mam wrażenie, że trzymam je trochę za długo, ale się <laughs> zagadałam z wami i jak będę starała się ściągnąć sobie tę maseczkę peel off, o, wyszło mi, zobaczcie. Zobaczcie, zobaczcie. O, pierwsza maseczka peel off, która prawie mi wyszła. Wyszła. No, naprawdę, ja dzisiaj już nie umiem mówić, za późno jest dla mnie. Ugh, to ma moje włosy na sobie, dosłownie to ma moje włosy na sobie. I przechodzimy teraz do mojego narzekania i mówienia Wam o trendach, które mi się nie podobają, jeżeli chodzi o akcesoria. Będzie też trochę mody w ubraniach. I przechodzimy do pierwszego trendu, który mi się nie podoba. Słuchajcie, wraca krowa. Wraca krowa w innym wydaniu i jest to taka realistyczna krowa. Dosłownie te ubrania, buty, torebki wyglądają tak, jakbyście zdarli skórę z krowy i nosili. Są płaszcze z krową, są buty z krową, kozaki, co chcecie, to macie. I do tego często jeszcze ma ta krowa właśnie taką fakturę sierści, po prostu jest to taka realistyczna krowa. I powiem Wam, że mi się akurat ten trend po prostu nie podoba. Dla mnie jest to w jakiś sposób odrzucające. Krówki są urocze, ale chyba ich te łaty nie są dla mnie na tyle urocze, żebym chciała je nosić. Ja jestem mega hejterem panterki, bo po prostu panterka jest wszędzie, wszystko jest glamour, ale chyba już wolę panterkę niż krowę, bo krowa jest dla mnie przerażająca. Choć nie wykluczam, że może jak trafię na coś fajnego, to kupię, ale musiałoby to naprawdę bardzo dobrze wyglądać, bo to, co mi się podoba, to to połączenie kolorystyczne, bo tam wiecie, mamy takie brązowe łaty i beżowe tło, więc to jest naprawdę ładne połączenie kolorystyczne, ale ta krowa po prostu, no, no nie pasuje mi, no co mam wam powiedzieć, no nie podoba mi się to. Kolejny trend, który średnio mi się podoba, są to plecione kolczyki, nie wiem jak je inaczej nazwać.
I uwaga, pewnie patrzycie na to zdjęcie i myślicie, co z tobą, Dusiu, jest nie tak? Przecież oczywiście, że te kolczyki wyglądają pięknie i zgadzam się z wami, po prostu trochę nie są w moim stylu i zastanawiałam się, o co chodzi yy, i wydaje mi się, że po prostu one są troszeczkę dla mnie zbyt babcine. Wyglądają dla mnie jak takie klipsy, które kiedyś nosiła moja babcia, więc chyba nie mam aż tak eleganckiego i poważnego stylu, żeby nosić tego typu kolczyki. Nie wiem, czy by mi pasowały. A także myślałam też o tym, że ten symbol coś mi przypomina i słuchajcie, jak byłam w łazience, to już wiem, znalazłam, słuchajcie, to mi przypomina taki symbol, który mam na pralce i powiedzcie mi, co znaczy ten symbol, o co chodzi z tym symbolem, ale on wygląda identycznie właśnie tak, jak wyglądają te kolczyki. Ja wiedziałam, że coś mi się tutaj źle kojarzyło, natomiast no trend jest oczywiście bardzo ładny i elegancki, po prostu nie jest dla mnie. I kolejny trend, który tutaj akurat będę hejtować, bo on mi się strasznie nie podoba, są to kolczyki, które dla mnie wyglądają jak robaczki. No dla mnie te kolczyki po prostu wyglądają jak gąsienice, jak jakieś inne zwije i syntypegi. Ach, zwije, zwije, nie, mi się to nie podoba, obrzydza mnie to. O mój Boże, Gacuś właśnie przed chwilą tak śmiesznie szczeknął. Przepraszam was. Natomiast nie, no ja po prostu nie mogę się patrzeć na tego typu kolczyki. Obrzydzają mnie, po prostu kojarzą mi się z robakami, a naprawdę nie przepadam za robakami. Nie boję się ich, po prostu mnie brzydzą i jak coś mi przypomina robaka, to ja nie mogę się na to patrzeć. I o ile ten trend z plecionymi kolczykami, mówiłam, że jest spoko, jak ktoś chce, niech nosi, bo to jest eleganckie, to ja mówię nie, tego musimy, słuchajcie, zabronić, bo to nam będzie obrzydzało jedzenie. Jak będziemy patrzyli na przykład na psiapsiułę, z którą poszłyśmy na cynamonkę i pumpkin spice latte. Żartuję, ja nawet nie lubię pumpkin spice latte, ale spotkacie się z siostrą, przyjaciółką i patrzycie, a ona ma tego typu kolczyki, nie? I ciężko jest zjeść. To musi być zakazane. Wszystko, co przypomina robaki, musi być zakazane. Ja tego zakazuję. Naczelna <laughs> wieśniara YouTube'a. Na pewno wszyscy projektanci na świecie mnie posłuchają. Ja już nakładam sobie mój ulubiony krem na noc, bo po nagraniu tego filmu przesyłam film do montażysty i idę spać. I mam długi weekend, słuchajcie, więc bardzo się cieszę. I przechodzimy do kolejnego trendu, za którym nie przepadam. I są to węże w biżuterii. Zauważyłam, że pojawiło się dużo wężowych motywów, czy to w biżuterii, czy to na torebkach, czy nawet takie węże jako paski. Jeszcze tego dużo w sklepach nie ma, ale pojawia się. I powiem Wam, że nie, nie, nie podoba mi się to. Wiecie dlaczego? Bo ja nie lubię węży. Nie brzydzą mnie, nie boję się ich, ale po prostu jako zwierzęta są dla mnie zupełnie takie, okej, no jest se wąż i tyle. Jest to dla mnie tak nieciekawe zwierzę, że po prostu ja nie chcę nosić niczego z wężami, nie? Może to chodzi o to, że w Polsce nie mamy dużej ilości węży i węże są dla mnie zupełnie nieinteresujące.
E, może powinnam się tutaj przyznać do tego, że byłam w swoim ulubionym sklepie And Other Stories. Wiecie, że kocham ten sklep i był naszyjnik z wężami. No i nawet mierzyłam i nawet mi się podobał, ale był drogi, chyba kosztował ponad dwieście złotych, więc stwierdziłam, że nie. I też myślałam, że może być to przesada, bo wiecie, taki naszyjnik z wężem to jest dość, dość krzykliwy jest jednak. I to jest właśnie mój problem, że te dodatki, te torebki, ta biżuteria z wężami to jest dość drogie, krzykliwe, no i wyjdzie z mody za rok, nie? I nie chcę inwestować w wężowy pasek, który nie będzie modny za trzy miesiące. Może właśnie jakby ten wężyk był, wiecie, taki bardzo delikatny, to byłabym w stanie nosić, na przykład tutaj na tym zdjęciu jest to widoczne i wydaje mi się, że wtedy pasowałoby też na lato do jakiejś sukienki letniej. Natomiast jakieś wielkie węże na paskach, czy właśnie na torebkach, czy w biżuterii, ja w to nie inwestuję pieniędzy. Ja nie mam na to pieniędzy. Dobra, najgorsze jest, że tak gadam, a później na Instagramie będziecie mnie widzieli całą w wężach, bo tak ze mną jest, po prostu tak ze mną jest. Ja mówię, że coś mi się nie podoba, a za miesiąc mi się po prostu przekręca w głowie i potem ja sobie to kupuję. Tak jest ze mną, ja wam się to tylko przyznaję, bo ja wiem, że to jest po prostu mój, to jest moja, nie wiem, jaki, jakiś błąd w głowie. Ja mam taki, wiecie, switch, taki po prostu przycisk. Więc ja wiem, że tak będzie i ja już wam to mówię, żebyście nie mówili, że jestem hipokrytą. Ja nie jestem hipokrytą, ja jestem po prostu szalona. I ostatni trend, który nie jest dla mnie, są to samby. Ja wiem, że samby są teraz bardzo modne. Wszystkie najmodniejsze dziewczyny noszą samby. I pozwólcie mi, że wam się wytłumaczę, zanim mnie skrzyczycie. Więc tak, to są bardzo ładne buty. Tak, wychodzą w przepięknych jesiennych odcieniach. Jak spojrzycie na te zdjęcia, jak te dziewczyny pięknie dobrały te właśnie jesienne stylizacje i te samby w jesiennych odcieniach, o mój Boże, dajcie mi to. Natomiast chodzi o to, że w tych butach, jakie mierzyłam, jest mi tak niewygodnie, że być może możecie mi po prostu dać jakieś sposoby na to, bo po prostu one nie trzymają mojej stopy. To nie są takie, wiecie, buty mocno trzymające, to są bardziej takie trampki. I mój rozklapciuch stopa po prostu wygląda jeszcze bardziej rozklapcięcie. Ja potrzebuję kogoś, kto mi powie, jak mam to nosić, bo te samby są naprawdę śliczne, ale jak ja je zakładam, wyglądam dosłownie, jakby mój platfus był cztery razy większy, więc albo znajdziemy jakiś wspólny sposób na to, żebym ja mogła je nosić, albo po prostu ja ich nie będę nosiła, bo wyglądam w tym trendzie po prostu źle, a jeżeli wyglądam w jakimś trendzie po prostu źle, to ja go nie chcę nosić. Nie muszę być modna, trudno. Pokażę Wam, jakie buty na jesień ja sobie kupiłam, jakie buty sportowe. Gacuś, czy ty się możesz nie kłócić z Gato? Zobaczcie, ja sobie kupiłam takie buty, New Balance, one też są całkiem jesienne, bo mają właśnie ten burgundowy element N, mają trochę takich właśnie tych modnych jesiennych odcieni, ale one są po prostu bardziej trzymające. Mam wrażenie, że też po prostu mnie podwyższają i wyszczuplają nogi, natomiast w sambach wyglądam źle, więc jeżeli możecie mi dać jakieś rady, żebym <laughs> wyglądała w nich lepiej, bo najlepiej czuję się w tego typu butach, no to proszę piszcie mi, bo marzy mi się posiadanie takich pięknych samb, na przykład w burgundowym odcieniu. To byłoby coś cudownego, więc piszcie mi wasze rady. I piszcie mi, czy podobają wam się te samby, czy nie, bo ja wiem, że są podzielone głosy, jeżeli chodzi o te buty. Dobra, i to wszystko, słuchajcie, zakończyliśmy tę serię. Mam nadzieję, że wam się podobała. Jeżeli nie widzieliście odcinka numer jeden i dwa, no to możecie nadrobić. Tutaj wam się wyświetlają. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Żegnam się z wami i widzimy się już niedługo. Pa, pa, kochani! Do zobaczenia! Miło mi było bardzo się wam wygadać. Pa, pa!